Jakiś czas temu pokazywałem wam nagrania z kanału My Haunted Hotel, czyli z nawiedzonego hotelu znajdującego się w Anglii, w którym można normalnie spędzić noc i doświadczyć zjawisk paranormalnych. I jak się okazuje, nasi dobrzy znajomi, czyli Setu i Daniel, niedawno postanowili wybrać się w tamto miejsce i na własnej skórze sprawdzić autentyczność tego hotelu. Oczywiście z wyprawy powstał zacny materiał, ja go jeszcze nie widziałem, bo chciałem zobaczyć go wspólnie z ludźmi na transmisji na żywo, ale was bardzo zachęcam do rzucenia okiem na to, czego udało im się doświadczyć. Tak, żeby było wam wygodniej, zostawię linka do tego materiału w przypiętym komentarzu na samej górze. Tylko lepiej się przygotujcie, bo chłopaki wspominali, że noc spędzona w tamtym miejscu naprawdę zrobiła na nich ogromne wrażenie. Ale dobra, to tyle jeśli chodzi o ogłoszenia i teraz przejdźmy już do odcinka. Nawiedzenie w górach. Witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Mindseed TV to poszukiwacze duchów, którzy już niejednokrotnie udowodnili, że podczas przeprowadzanych przez nich śledztw są w stanie skontaktować się z tym drugim, tajemniczym i niematerialnym światem. Tym razem wybrali się do znacznie oddalonego od cywilizacji miejsca, do niewielkiego domu w górach, którego właściciele poprosili ich o zbadanie tego, z czym musieli się mierzyć. Z krótkiego wywiadu możemy dowiedzieć się, że dom należał kiedyś do rodziny, której jedno dziecko zimą bawiąc się nieopodal domu wpadło do skutej lodem rzeki i już nigdy nie dało rady wypłynąć na powierzchnię. I co ciekawe, to właśnie w okresach zimowych aktywność paranormalna znacznie się nasila. Obecni właściciele opowiadają o odgłosach bawiących się dzieci dobiegających nocą z ciemności, o tajemniczych śladach pozostawionych na śniegu jakby przez małe dziecko, mimo że w promieniu wielu kilometrów nie ma żadnych dzieci. Czasami też wydaje im się, że kątem oka byli w stanie zobaczyć jakąś postać, ale ostatecznie nigdy nie byli tego pewni. Jak więc sami widzicie, miejsce wydaje się być naprawdę interesujące, nie ma więc co się dziwić, że ekipa Mindseed bez zastanowienia zaakceptowała zlecenie. Już będąc na miejscu dokładnie obejrzeli zarówno cały dom, jak i okoliczne tereny, aż w pewnym momencie dotarli nad niewielki most łączący dwa brzegi niewielkiej rzeki. Właśnie tej rzeki, w której zgodnie z legendą utopiło się kiedyś dziecko.
Ooh.
Hey, real quick, no bullshit. Do these look like adult footprints or those look like kids, right?
Whoa. No.
Gdy dotarli nad most, szybko zauważyli odbite w śniegu niewielkie ślady stóp, ślady, które do złudzenia przypominały takie, które mogło zostawić tylko dziecko. Jednak to dopiero gdy postanowili iść ich śladem, zdali sobie sprawę z czegoś naprawdę przerażającego.
Hey, there's no more footprints.
Huh?
There's no more footprints. They stopped. They didn't even get all the way. They got like right here on the other side of the creek. But look, look, look at the bridge.
Yeah.
They stopped. And there's none around here.
That's wild.
That's a trip.
That is a fucking trip. I would say, yeah, let's just follow them, but there's nowhere to go.
Yeah, they're done. Well, let's get to the other side and see what's going on.
Careful with this shit. This is wild, man. I think this is still creek right here.
Oh, I know it is.
Just piled up because you got this other side.
Dziecięce ślady znajdujące się na moście w pewnym momencie tajemniczo się urywają. Zupełnie jakby cokolwiek było za nie odpowiedzialne, po prostu rozpłynęło się w powietrzu. I to już był bardzo ciekawy początek nocy, ale najdziwniejsze miało dopiero nadejść. Gdy nieco dokładniej sprawdzili okolice i wrócili już do domu, kilka razy próbowali skontaktować się z duchami przy użyciu różnych urządzeń. Przeprowadzili nawet sesję z tablicą Ouija, dzięki której zaobserwowali wzmocnioną aktywność urządzeń i płomieni rozstawionych dookoła świec, ale ostatecznie sam wskaźnik nigdy się nie poruszył. Zupełnie tak jakby to, co chciało się z nimi skontaktować, po prostu nie było wystarczająco silne. To jednak dopiero po kilku godzinach, gdy już zmęczeni postanowili się nieco zdrzemnąć, ze snu wyrwało ich coś nieoczekiwanego.
You hear that?
Yeah. It sounds like a song.
That's fucking weird, bro. That's weird, dude. We should get the flashlight. That's weird.
W pewnym momencie usłyszeli dobiegające z ciemności odgłosy. Kamera, którą na wszelki wypadek zamontowali w pokoju, nie dała rady tego dokładnie zarejestrować, ale zawsze możemy dać trochę głośniej. Posłuchajcie jeszcze raz.
It sounds like a song. That's fucking weird, bro.
Nie trzeba nawet mówić, że było to bardzo dziwne. W obrębie kilku kilometrów nie było przecież żadnych innych ludzi. Jedynym sensownym wyjaśnieniem tych dźwięków mogły być dzikie zwierzęta, jednak gdy zeszli na dół gotowi poszukać ich źródła, natknęli się na coś przerażającego.
Pass that one back. All right.
Hey, what is this?
Huh. That's the dog smears it up.
No, bro.
Gdy przygotowywali się do wyjścia, na zewnętrznej stronie okien zauważyli odciski niewielkich dłoni.
Dude, look at this. Come here real quick. That's outside the fucking window. Look. Look right here. This.
I see it.
These handprints were half the size of mine, half the size of Colton's, so. Is there any more?
Oh, dude, they're all over the place.
Bro.
Taki widok niejednemu zagwarantowałby zawał, ale najstraszniejsze jest to, że jeszcze zanim położyli się spać, już po zakończeniu sesji z Ouija na szybie tych śladów nie było. To oznacza, że coś musiało je zrobić wtedy, gdy jeszcze spali. To coś musiało podejść niebezpiecznie blisko domu. Ale to nawet nie to było najstraszniejszym doświadczeniem tamtej nocy. Zobaczcie, co stało się chwilę później.
Hey. Cut the light. Dude, I swear to God, I just saw something run past, like, outside. Something moved. What is that? Do you see that right there?
Dude.
What is that? Oh, bro, it's moving.
I don't know if that's a shadow.
It's moving. What the fuck is that?
Oh my God.
Oh, dude. What the fuck, bro?
I can't. I thought that was a shadow.
Oh my God, bro. It like disappeared.
Dude, I'm feeling all types of weird right now, dude.
Tuż przed wyjściem z domu, na spowitym ciemnością moście, dzięki świetle księżyca odbijającym się w śniegu, zauważyli tajemniczą ciemną postać, która po chwili rozpłynęła się w powietrzu.
Outside, something moved. What is that? Do you see that right there?
Dude.
What is that? Oh, bro, it's moving.
I don't know if that's a shadow.
It's moving. What the fuck is that?
Oh.
Gdy jednak po dłuższym czasie w końcu odważyli się opuścić dom i sprawdzić okolice mostu, po tym co widzieli, nie było już nawet śladu. Tylko czym była ta istota, którą tamtej nocy widzieli? Czym było to, co sprawiało wrażenie dziwnie zainteresowanego łowcami duchów? Tajemnicze ślady na oknach, niewyjaśnione dźwięki dobiegające z ciemności i przerażająca czarna postać stojąca w miejscu, gdzie zginęło małe dziecko. Czy jesteście w stanie to wyjaśnić? Prawdziwy strach. Kolejne nagranie, które zobaczymy, zostało nadesłane przez Maxa, ale Max nie jest jego autorem. Nagranie pochodzi z TikToka, z profilu, który niestety już został usunięty, w związku z czym niestety nie mamy o nim żadnych informacji, ale to co jest ważne, to niemal namacalny strach obecnych na nim osób.
Proszę, sprawdź to, błagam cię, bo nie dam rady. Słyszysz to, kurwa?
Ej, cicho, cicho, cicho!
Zadzwoń po mamę. Proszę, zadzwoń po mamę.
Co kur... Matka nie...
Sprawdź to, błagam cię. Naprawdę się boję, kurwa. Patrz na psa.
Ja pierdolę.
Proszę zobaczyć.
Juko, chodź.
Proszę. Idź.
Co mamy teraz? Kurwa, słyszałeś to!
Ej, kurwa, pierdolę.
Idź tam!
Juko.
Nie, proszę, błagam. Co to było? Co to było? Budzio, nie żartuj sobie, proszę cię, kurwa.
Pierdolę.
Sprawdzałeś wszystkie pokoje?
Pierdolę, nie. Pierdolę to, kurwa.
Stało. Co się stało? Nie strasz mnie!
Tak jak powiedziałem wcześniej, niestety o samym nagraniu nie mamy żadnych konkretnych informacji. Możemy jedynie spekulować, że autorzy nagrania doświadczyli czegoś w rodzaju poltergeista. Być może niewiele wcześniej bawili się tablicą Ouija i tym samym sprowadzili do mieszkania coś złego. Interwencja policji. Kolejne nagranie jest równie tajemnicze co poprzednie. Znalazłem je kiedyś na jednym z profili, które wrzucają takiego typu nagrania bez kontekstu i zapisałem je w nadziei, że w końcu uda mi się znaleźć jego źródło. Niestety, nawet po tak długim czasie nigdy nie dałem rady tego zrobić. Nie znam francuskiego, ale całą sytuację rozumiem tak, że grupa przyjaciół wróciła do domu z imprezy i okazało się, że w środku zastali ślady włamania. Powywracane meble czy pootwierane szuflady i ogólnie rozgardiaż. Oczywiście postanowili wezwać na miejsce policję, która przez dłuższą chwilę rozmawiała prawdopodobnie z właścicielką, ale gdy jeden z funkcjonariuszy postanowił rozejrzeć się po mieszkaniu, stało się coś nieoczekiwanego.
Ah mais lui, il boit pas beaucoup d'habitude. Ouais, baissez, baissez, ouais, baissez. Ouais, carrément, franchement, il est pas bien du tout, le gamin.
Ah ouais?
Non, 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 il est... Bah non, justement, je voulais avoir ce moment et je l'ai pas eu.
<laughs>
Et je l'ai pas eu. Je suis assez confus de l'épaule.
Bah, franchement, on boit un petit verre, on va pas tarder, ça.
Maintenant, je pense on va rentrer tranquillement. What?
On est en tout va bien. C'était vous?
Ça va bien.
Excusez-moi, est-ce que vous pouvez baisser la caméra, s'il vous plaît?
Ouais, bien sûr.
Merci.
Pardon.
Bon.
What?
Il y a de l'ambiance chez vous, monsieur.
Bah ouais, <laughs> ouais, vous voulez venir avec nous ou quoi?
On va juste un petit peu quand même. Bah écoutez, non.
What? Wow!
C'est quoi ça?
Wow!
Niestety nagranie urywa się w najciekawszym momencie, ale możemy dość dobrze zobaczyć, że wchodzący do kuchni policjant zostaje zaskoczony przez lecące w jego stronę przeróżne przedmioty, ciskane w niego jakby za sprawą niewidzialnej siły. Tak więc, czy te wszystkie oznaki włamania były w rzeczywistości tak naprawdę efektem działania poltergeista? Wszystko na to wskazuje. Ale tutaj mała prośba w stronę tych z was, którzy znają francuski. Spróbujcie proszę w komentarzu przetłumaczyć to, o czym rozmawiają ci ludzie, a ja przypnę ten komentarz na samej górze. Może dzięki temu dowiemy się o tym tajemniczym nagraniu czegoś więcej.
Spóźniona pomoc. Ali McDaniel pewnego razu wracając z ryb, doświadczył czegoś równocześnie interesującego i przerażającego. Przechodząc nieopodal publicznej toalety usłyszał niepokojące krzyki, więc szybko wyciągnął telefon i poszedł sprawdzić, co się dzieje. Zobaczcie sami.
Yo, what the f? What the? Bro. There's nobody in here. Yo!
Przerażający kobiecy krzyk proszący o pomoc, ustający zaraz po tym, gdy Daniel wchodzi do środka. Krzyk, którego źródła po dokładnym sprawdzeniu toalety mężczyzna nie dał rady ustalić. Część komentujących uważa, że w pewnym momencie w jednym z luster możemy zobaczyć coś niepokojącego, jakby czarną postać, ale ja nie jestem co do tego przekonany, wydaje mi się, że jest to po prostu zniekształcone odbicie samego mężczyzny. Ale tak naprawdę nie trzeba tu żadnej tajemniczej postaci, bo sam proszący o pomoc krzyk wystarczy, żeby nagranie było po prostu przerażające. Aktywność paranormalna. I teraz jeszcze jedno tajemnicze nagranie, którego autorka podczas wizyty swojej matki doświadczyła czegoś naprawdę trudnego do wyjaśnienia.
Okay, guys, so my mom and I are sitting here watching a movie, and look at this.
Kathy, oh my God, the lights.
I know. I don't know what. It's just Mom and I here, just watching movies. Jamie's with friends tonight. I'm going to go check it out. Lucy's barking too. It's okay, baby. Fuck. Guys, the light switch is right there. Right there. <gasps> Oh my God, Mom! I'm not going over there, Mom.
Neither am I.
Leave us alone! Frick. Okay, guys, it's after 2 in the morning and I just got up. Jamie's still... What in the hell? Jamie's still asleep. <gasps> Oh my God, oh my God. These cupboards, I'm so afraid of them opening. I'm just gonna shut everything out here. Oh, Oh my God. I just shut that off and that is rolling. Look at this thing. It's rocking back and forth. Oh my God. Leave me alone. Jamie?
Mrugające światła, poruszające się przedmioty i samoczynnie odkręcający się kran. To, co widzieliśmy, bez wątpienia jest książkowym przykładem działalności poltergeista. Pytanie tylko, dlaczego ten duch postanowił uwziąć się właśnie na autorkę tego nagrania? A przede wszystkim, kim w ogóle jest ta kobieta? Niestety nie udało mi się znaleźć żadnych informacji, ale jeśli ktoś z Was wie coś więcej, to dajcie mi znać, bo być może będzie warto przyjrzeć się tej sytuacji nieco dokładniej. Urbex. Dobrze wiem, że wielu z Was lubi zwiedzać opuszczone miejsca. Kolejne nagranie nie ma nic wspólnego z duchami czy zjawiskami paranormalnymi, ale chciałbym, żebyście potraktowali je jako przestrogę. Urbex to wbrew pozorom naprawdę niebezpieczne hobby i tak naprawdę nigdy do końca nie wiemy, czego możemy się w jakimś opuszczonym budynku spodziewać. Autorzy tego nagrania przekonali się o tym na własnej skórze.
Dude, Tone, I looked, I was like, why is this glass right here?
This is murder. This is homicide.
That's homicide. Up here, come here.
I see it, yep.
No, no, you don't see. Go to the other side.
No, I see it. I see it.
Yo, look at this wall. Look at the knife.
It's on a fucking crutch, dude.
See the knife?
Oh, yeah.
Hold on, you ready?
Wait a minute.
Yo, yo, yeah.
Who's videotaping? Amir, you videotaping this shit?
Hold on.
I'm getting far away from this thing.
All right, Amir, you got it?
Yeah.
You sending this motherfucker legit?
I think you should do it where you trip it. Stop at the bottom of the step.
Yeah.
You think?
Yeah.
What is it?
At the step.
Oh!
Shit!
No shit, look at that fucking thing.
Shit!
Yo, that would have fucking straight up killed you right in your fucking head, dude.
Look at that!
What's this house? This house ain't fucking up.
Look at that!
That is insane, bro.
Yo, coming right to your head!
Yo, that thing's got bodies on it.
Look at this, look at this!
Yo, that's right in your fucking head, Tone.
No, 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 hold on, hold on. You need to stop more. You need to step off.
Yo, that would have got you right in your fucking neck, dude.
Oh my God, right in his head.
No, my heart.
Yo, you gotta send me this video.
His head, because, yo,
Zamontowana zaraz na schodach na piętro prowizoryczna pułapka z ostrym nożem skierowanym prosto w czyjąś głowę. Następnym razem, gdy będziecie zwiedzać opuszczone budynki, zróbcie mi przysługę i rozglądajcie się naprawdę bardzo uważnie. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za wasz czas i za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, że jeśli komentujecie, zostawiacie łapki i subskrybujecie kanał, to gdzieś tam na świecie uśmiecha się alpaka, także do dzieła. I oczywiście tak jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym, którzy co miesiąc sponsorują moje plany przejęcia władzy w Polsce. Ich zacne imiona możecie w tym momencie podziwiać na ekranie. Serio, naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. Jesteście najlepsi. A teraz, moi drodzy, czas się już pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!